Dzień dobry. Sernik baskijski. Co to jest za sernik? Dlaczego jedni się nim zachwycają, a dla drugich jest jakiś specyficzny i niekoniecznie? Z zewnątrz jest mocno przypieczony, wręcz aż czarny. Ma słono-słodki smak. Ale czy wszystkim smakuje? Tak jak Wam mówiłam wcześniej, jest bardzo charakterystyczny w smaku i wiele osób właśnie z uwagi na ten słono-słodki smak niekoniecznie jest jego fanem. Natomiast y, ja Wam dzisiaj pokażę dwa przepisy na sernik bliski ideału do sernika baskijskiego, bo też będzie właśnie słono-słodki, oraz pokażę Wam taką wersję moją, wersję bardziej europejską, nawet bym powiedziała made in Poland, gdzie my jesteśmy przyzwyczajeni do serników słodkich, taką właśnie słodką, ale z zachowaną jego charakterystyczną dla sernika baskijskiego kremowością i aksamitnością. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na film. Zanim przejdę do przedstawienia produktów, składników, dzisiaj wyjątkowo będziecie mogli zobaczyć, z jakich produktów, nazwy i marki korzystam. Dlaczego? Dlatego, że jeśli powiem Wam, że macie użyć sera białego, to jeśli użyjecie tego konkretnego, właśnie tego, a nie innego, to osiągniecie efekt zbliżony do sernika baskijskiego, do oryginalnego sernika baskijskiego. Natomiast jeśli będziecie chcieli zrobić inną wersję, to powiem Wam też, jakiego sera ja używam i będziecie mogli osiągnąć efekt podobny do mojego. Tutaj nie można zamieniać jednego serka na drugi i mówi, mówić, że się zrobiło sernik bliski do sernika baskijskiego, bo powiedzmy sobie szczerze, sernik baskijski, ten oryginalny, ta receptura nie jest absolutnie jakąś tajemnicą. Tam jest tylko pięć składników. Jest to bardzo charakterystyczny dla tego regionu, regionalny zresztą ser San Millan. Tutaj możecie zobaczyć, jak on wygląda. Wstawiam Wam zdjęcie. I to jest ser, który jest bardzo słony i dlatego ten sernik ma właśnie taki smak. Drugi składnik to są jajka, potem jest jeszcze mąka, cukier i śmietanka. Kremowa śmietanka, też bardzo charakterystyczna, bo to jest creme fraiche, taka francuska śmietanka, która jest lekko ukwaszona, ale jednocześnie jest to tłusta śmietana trzydziestoprocentowa. Ponieważ u nas creme fraiche jest też niezbyt taką popularną, no i na pewno nie tak łatwo dostępną śmietaną, to też Wam powiem, co możecie zrobić, żeby osiągnąć efekt zbliżony do ideału naszego polskiego i do tego ideału sernika baskijskiego. To co? Opowiadam Wam teraz o produktach.
Zaczynam od sera, bo w zależności od tego, którego z tych serów użyjecie, taki osiągniecie efekt. I jeśli chcielibyście przygotować sobie sernik, który będzie w smaku i strukturze najbardziej zbliżony do sernika baskijskiego, to musicie użyć sera Philadelphia. Ja wiem, że on jest drogi, ja wiem, że nie jest do kupienia we wszystkich, szczególnie mniejszych sklepach. Myślę, że dlatego właśnie, że jest drogi, ale jeśli chce się Wam sernika baskijskiego, tego słono-słodkiego, no to musicie się wybrać gdzieś do sklepu właśnie po ten ser Philadelphia. Jeśli chcielibyście mnie zapytać, a czy nie mogę zastąpić tego sera na przykład innym kanapkowym, a takim na przykład serem Twój smak. Możecie, to jest wasza kuchnia i wasza sprawa, ale nie osiągniecie tego samego efektu. No i nie będziecie mogli powiedzieć, że jedliście sernik zbliżony do sernika baskijskiego. Czym się różnią te dwa sery? Ten, powiem Wam tak najbardziej ogólnie, ten ma konsystencję tak kremową, że ona jest podobna wręcz do serka topionego. Ten natomiast ma wyczuwalny wręcz ser biały i każdy inny ser poza Filadelfią będzie miał właśnie wyczuwalny ten biały ser. Jeśli chodzi o słoność, to one wyglądają bardzo podobnie, bo ten ma zero przecinek siedemdziesiąt pięć, ten zero przecinek siedemdziesiąt grama soli na sto gramów sera. Także tu jeśli chodzi o słoność, to jest podobnie. A co gdybyście jednak nie chcieli tego słonego smaku, tylko ten nasz taki bardziej polski sernik, słodki i koniec, bo do takiego jesteśmy przyzwyczajeni, no to tu mam y, dobre wiadomości, możecie kupić y, ser. Y, polecam Wam właśnie mój ulubiony, który tej soli ma dużo mniej, bo zero przecinek dwadzieścia cztery grama soli na sto gramów sera, no i nie będzie ten sernik już aż tak bardzo słony. Myślę, że wiecie już wszystko co do serów. To teraz zobaczcie na dwie propozycje dwóch serników, jakie są składniki potrzebne, aby przygotować każdy z nich. Pierwsze składniki to te, jak już się domyślacie, po serku Philadelphia na sernik najbardziej zbliżony do sernika baskijskiego. I te wszystkie składniki, które tutaj widzicie, to są składniki albo na jedną blachę o średnicy dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech centymetrów, czyli dużą blachę, lub na dwie mniejsze blachy o średnicy szesnaście siedemnaście centymetrów. Potrzebujecie kilo sto sera Philadelphia. Potrzebujecie sześciu dużych jajek o wielkości L bądź siedmiu o wielkości M. dwieście gramów cukru pudru, czterdzieści gramów mąki pszennej tortowej typ czterysta pięćdziesiąt, dwieście gramów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej, takiej tej naszej zwykłej, popularnej, I ponieważ nie jest to creme fraiche, taką śmietanę będę zakwaszać cytryną, po prostu sokiem z cytryny dwie łyżeczki. Możecie również śmietanę zakwasić trzema, czterema łyżeczkami jogurtu naturalnego, ale wtedy ta śmietana musi się ukwaszać przez około jedną dobę, a żeby było szybciej, to po prostu robię to cytryną. I to jest taki dodatek jeszcze tutaj ode mnie, który możecie pominąć, natomiast ja uważam, że świetnie tu pasuje. To są dwa opakowania cukru z wanilią, takie dwunastogramowe i cukru z wanilią, nie wanilinowego, bo to nie są te same cukry. A jeśli chcecie zrobić sernik w konsystencji baskijskiego, ale już nie baskijski, tylko taki nasz bardziej polski sernik, to polecam ser mój ulubiony, który jest, jak wiecie albo i nie, serem takim dosyć sypkim, kruszącym się, stąd też ser mascarpone. Te wszystkie składniki znowu na jedną blachę o średnicy dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech centymetrów, czyli dużą blachę, lub na dwie mniejsze blachy o średnicy szesnaście siedemnaście centymetrów. A co będzie potrzebne? dziewięćset gramów sera mój ulubiony, dwieście gramów sera mascarpone. I tutaj podobnie, znowu sześć dużych jajek wielkości L bądź siedem wielkości M, dwieście gramów cukru pudru, czterdzieści gramów mąki pszennej tortowej typ czterysta pięćdziesiąt, znowu dwieście gramów śmietany kremówki do ukwaszenia, cytryna bądź jak wolicie jogurt i znowu cukier z wanilią, dwa opakowania dwunastogramowe. Wybierając ser do jakiegokolwiek sernika, zawsze jak będziecie robić sernik, bierzcie te sery, które mają zawartość tłuszczu powyżej dwudziestu procent. To jest bardzo ważne dla smaku i jakości sernika. I zawsze najlepiej dla sernika każdego, żeby wszystkie te produkty, których używacie, miały temperaturę pokojową. Wiecie już wszystko o składnikach, to teraz o akcesoriach, które będą potrzebne. Bardzo ważnym akcesorium jest papier do pieczenia, bo to papierem do pieczenia wykłada się blachę do pieczenia tego sernika i papieru powinno być tyle, żeby podnieść troszeczkę ten rant blachy. Dlatego tutaj musicie się zaopatrzyć w duże arkusze, nie mogą być te wąskie, dlatego że nimi nie wyłożycie, no szczególnie już dużej blachy. No właśnie, skoro mówię Wam o blachach, bo podałam Wam przepis albo na dwie małe blachy, albo na jedną dużą. Skoro mówię o blachach, czym się będą różniły serniki upieczone W małej albo w dużej blasze. Będą się różniły tym, że sernik podczas pieczenia będzie się spiekał przy brzegu. I oczywiście ten pieczony w mniejszych blachach bardziej się spiecze od brzegów, no i ten środek będzie może mniej kremowy niż jakbyście upiekli w takiej dużej blasze, gdzie środek będzie wręcz, no jeśli nie włożycie go do lodówki, to będzie wręcz taki płynący, no i bardzo kremowy, taki właśnie jaki jest sernik baskijski. Ja dzisiaj dla Was nie będę piekła dwóch dużych blach, ale upiekę ten sernik w dwóch małych blachach, żebyście zobaczyli, że piecze się go dokładnie tak samo, nawet można za jednym razem upiec w piekarniku. O papierze do pieczenia wiecie wszystko, mikser albo po prostu zwykła trzepaczka, bo to jest tak prosty sernik, że ja to mówię, że to jest chyba najłatwiejszy z serników, jaki widziałam, jaki kiedykolwiek robiłam. No i u mnie dwie miski, dwie mniejsze miski, bo będę robić dwa różne serniki, a tak wystarczy Wam po prostu jedna miska i robicie. To co? Zabieram się do pracy. Zaczynam od przygotowania blachy do pieczenia. U mnie dzisiaj dwóch blach, bo takie blachy bądź blachę należy zawsze wyłożyć papierem do pieczenia. I to uwaga, podwójnym papierem. Ja sobie odmierzam papier, mam w rolce, po prostu zginając go w trójkąt i w ten sposób odmierzam sobie kwadraty. Każdy taki kwadrat zaginam jeszcze raz na pół, na taki kolejny trójkąt i dzięki temu zaznaczam sobie środek. I teraz około no, połowę średnicy blachy, ta moja blacha ma średnicę szesnaście i pół centymetra, czyli około osiem centymetrów od tego środka. Zobaczcie, gniotę sobie tak charakterystycznie ten papier. Oczywiście nie musicie tego robić, ale zauważyłam, że tak jest o wiele szybciej i o wiele łatwiej potem rozłożyć ten papier. A jest przy tym trochę zabawy. Zaraz zobaczycie. Częściowo pognieciony papier rozkładam teraz tak, abym mogła środek, który sobie zaznaczyłam zgięciem, włożyć na środek blachy. No i teraz się zaczyna rozkładanie. Pamiętajcie, że dół powinien być w miarę prosty, a brzegi powinny być właśnie takie pozaginane, pogniecione. I możecie sobie tutaj ułatwić układanie tego papieru, zawijając tę część, którą już dopasowaliście na zewnątrz, wywijając ją na zewnątrz. W ten sposób dużo łatwiej Wam będzie ten papier w ogóle utrzymać i ułożyć. Jak będziecie układać, zobaczycie, że jest w tym trochę pracy, ale naprawdę warto to zrobić. No dobrze, jak widzicie, ja już sobie teraz zaczęłam układać drugą warstwę papieru, ale pytacie, no po co druga warstwa papieru? Ano jest ona bardzo potrzebna, dlatego że gdybyście wyłożyli tylko jedną warstwą, to ten sernik by się przy brzegach od tej gorącej blachy, ten sernik jest pieczony W bardzo wysokiej temperaturze, on by się Wam za mocno przypiekł i przypalił, a przez to i ściął. A tu w tym serniku chodzi o to, żeby on był kremowy. Zatem druga warstwa papieru jest właśnie po to, żeby stanowił on taką w pewnym sensie izolację dla tej gorącej temperatury tu przy brzegach blachy. Jak widzicie, wyłożyłam już blachę podwójną warstwą papieru do pieczenia i teraz e, należy wręcz, nie tylko warto, ten nadmiar papieru, te takie trójkąty, co zostają, odciąć nożyczkami. I teraz to, co zaginaliście na zewnątrz, ja też zresztą zaginałam po to, żeby łatwiej było wyłożyć papierem, należy teraz bezwzględnie i koniecznie wyprostować. Jeśli tego nie zrobicie, no to tak jak Wam mówiłam wcześniej, tak jakby ten papier był za niski, ten sernik Wam po prostu podczas rośnięcia w czasie pieczenia wypłynie. Ta blacha jest przygotowana, ja wyłożę jeszcze drugą i teraz bardzo często mnie pytacie, czy biały papier i brązowy czymś się różnią od siebie. Nie, dlatego dzisiaj wyłożę jedną blachę papierem białym, drugą brązowym, żebyście mogli zobaczyć, jak one się zachowują w wysokiej temperaturze. Powiem Wam tylko, że w tej temperaturze i jeden, i drugi papier po prostu się zwyczajnie przyrumieni, co na białym będzie widać bardziej, a na brązowym mniej. Ok, mam przygotowane obie blachy, zatem mogę zabrać się, no właśnie, za rozgrzewanie piekarnika, bo piekarnik należy rozgrzać do, tak jak Wam mówiłam wcześniej, bardzo wysokiej temperatury, aż do dwustu czterdziestu stopni, górna i dolna grzałka. I kiedy piekarnik się rozgrzewa, mogę zabrać się za przygotowanie serników, dwóch serników. A przygotowuję się je wręcz, można by powiedzieć, ekspresowo. To są chyba naprawdę najszybsze serniki w przygotowaniu. Specjalnie dla Was, żebyście mogli na każdym etapie przygotowania masy serowej porównać sobie jej wygląd i no chociaż wzrokowo strukturę, przygotowuję dzisiaj te obie masy serowe po prostu obok siebie. I po lewej będzie z sera Philadelphia, a po prawej z sera mój ulubiony. Do każdej z misek przekładam odmierzony cukier puder, cukier z wanilią, mąkę, mąkę pszenną, tortową, jeszcze raz Wam przypominam, zwykłą i ser. W przypadku sera Philadelphia jest to tylko Philadelphia, a w przypadku mój ulubiony dodaję jeszcze ser mascarpone. Dlaczego? Dlatego, że jak widzicie, struktura sera Philadelphia jest taka bardzo kremowa. Tak jak Wam mówiłam, ona jest dla mnie podobna do sera topionego, z tym, że jest bardziej miękka. Natomiast ser mój ulubiony jest taki, powiedziałabym, sypki. Stąd też dodaję do niego właśnie mascarpone, żeby zdecydowanie poprawić jego strukturę. No i po to, żeby potem sernik był bardziej kremowy. No i teraz pora na ubijanie. Ubijam najpierw na najmniejszych obrotach, po prostu mikserem. I tu się jeszcze mikser e, sprawdzi, potem no niestety będę przechodziła na ubijanie ręczne.
Połączyłam wszystkie składniki. Należy je mieszać i miksować tak długo, potem możecie zwiększyć obroty, aż wszystkie składniki się dokładnie połączą. Tu warto korzystać ze szpatułki, ponieważ mikser jest wspaniałym urządzeniem, ale niestety nie pracuje tak dobrze przy brzegach naczynia i tutaj należy sobie zawsze poprawiać szpatułką. Możecie teraz zobaczyć, jak wyglądają po wymieszaniu ze sobą te obie masy serowe. Nie wiem, czy to kamera dobrze oddaje, no ja widzę zdecydowaną różnicę, natomiast Wy, jeśli się zdecydujecie na przygotowanie, a polecam Wam przygotowanie od razu może najpierw dwóch serników, żebyście mieli porównanie, to też zobaczycie, jaka jest różnica. Teraz pora na dodanie śmietany kremówki, tej trzydziestoprocentowej. I ponieważ, tak jak Wam mówiłam, nie jest to śmietana, która jest lekko ukwaszona, to ja ją ukwasiłam, dodając do środka po prostu sok z cytryny. Wymieszałam i teraz po prostu dolewam. I tu, jeśli mikser, którego używacie, ma takie wolne obroty, naprawdę wolne obroty, możecie sobie mieszać mikserem, bo to nie będzie Wam tak bardzo pryskać. Natomiast jeśli nie, to polecam Wam po prostu wyjęcie tych końcówek od miksera i wymieszanie tego ręcznie. I został mi już właściwie ostatni składnik do dodania, to są jajka. Jajka dodaję pojedynczo i tutaj nawet jeśli macie mikser, który Wam wszystko miesza na małych obrotach, to i tak tutaj polecam Wam wymieszanie ręczne, bo jak widzicie, masa jedna i druga zrobiła się na tyle rzadka, że jak dodacie jajka, to to już na pewno Wam będzie pryskać. No chyba że chcecie sprzątać, to możecie sobie wszystko wymieszać mikserem. Dodaję po jednym jajku, mieszam, dodaję kolejne, jak wymieszam poprzednie i tak aż wymieszam wszystkie jajka. No i zobaczcie, tak oto przygotowuje się masę serową na sernik baskijski. Prawda, że to było proste? I teraz, jeśli tylko Wasz piekarnik na pewno się rozgrzał do tych dwustu czterdziestu stopni górne i dolne grzanie, to możecie już zacząć przelewać Wasze masy serowe albo jedną masę serową do przygotowanej wcześniej formy wyłożonej papierem do pieczenia. Obie masy przelałam. Tutaj warto albo wstrząsnąć trochę formą, żeby pozbyć się bąbelków powietrza, chociaż ja nie mieszałam mikserem, więc tutaj tych bąbelków powietrza nie będzie dużo, albo możecie po prostu taką szpatułką sobie wszystko wymieszać jeszcze troszeczkę w formie, żeby tych bąbelków powietrza nie było. No i co? Formy są gotowe do pieczenia. Zatem otwieram piekarnik i szybciutko, żeby nie stracić temperatury, wstawiam na środkową półkę w piekarniku i piekarnik zamykam.
To teraz pora na pieczenie. Jeśli będziecie piekli w dwóch e, takich mniejszych foremkach, to proponuję Wam piec przez trzydzieści minut. Natomiast jeśli będziecie piekli w takiej jednej dużej foremce, to przez trzydzieści pięć minut. Z czym to jest związane? Związane to jest z tym, że tutaj jest bliżej brzeg w małej foremce i ten czas powinien być krótszy po to, żeby środek był kremowy. Natomiast w dużej foremce no do tego środka od brzegu jest troszeczkę dalej, więc czas powinien być trochę dłuższy. Zresztą tak naprawdę powinniście obserwować i sprawdzać i nauczyć się najlepszego dla Was czasu z najlepszą konsystencją w Waszym właśnie piekarniku. To co? Ja czekam, a potem powiem Wam co i jak dalej. I jak słychać, minął wyznaczony czas i sernik jest upieczony, chociaż tak naprawdę, zaraz Wam pokażę, wcale nie jest upieczony. Zobaczcie, jak się pięknie spiekł. Możecie wyjąć je z piekarnika, możecie zostawić w otwartym piekarniku. Ja wyjmę po to, żeby Wam coś pokazać, ale uwaga, najpierw je wyjmę. Widzicie, jak mocno wyrosły? Pięknie, prawda? I teraz zobaczcie coś ciekawego. Popatrzcie. Mówiłam Wam, że sernik jest upieczony, ale jak nim potrząśniecie, to on jest jeszcze, szczególnie tu na środku, płynny. Sernik, jak widzicie, bardzo mocno wyrósł, dlatego tutaj się przydaje papier do pieczenia, który go utrzymuje. On za, znacznie, znacząco opadnie. To, że popękał, też jest jak najbardziej normalne. No i tak jak Wam mówiłam, zobaczcie, papier brązowy przypiekł się może trochę mniej, a na papierze białym trochę bardziej to widać. Sernik a la baskijski, ten bardziej baskijski, ten mniej baskijski, bardziej polski, są gotowe, są upieczone. Ale jak to z sernikami, a już szczególnie takimi kremowymi, e, lekko niedopieczonymi na środku, musicie poczekać, żeby je zjeść, aż ostygną. Czy pokroicie je wcześniej, czy pokroicie je później, będą kremowe. Oczywiście jak pokroicie je, jak będą jeszcze lekko ciepłe, to ten środek może Wam nawet wypłynąć. Trochę takie ciastko lava cake, ale z sera. Ja oczywiście pokażę Wam, jak wyglądają w środku, ale poczekam, aż ostygną. Serniki wystygły, zatem mogę zdjąć formę I mogę zdjąć papier. Papier zdejmujcie ostrożnie i cierpliwie, żeby za bardzo nie zniszczyć tej pięknej struktury, tego pięknego boku sernika. Zobaczcie, tak on wygląda. Tak wygląda ten, który był pieczony z serkiem Philadelphia, czyli ten bardziej baskijski. No i tak wygląda ten, który był pieczony na naszym takim typowym polskim serze, mój ulubiony, czyli baskijski, ale bardziej polski, bo bardziej słodki. No i sami spójrzcie, przecież tu nawet nie trzeba zaznaczać, który jest na Filadelfii, który jest na naszym takim polskim typowo sernikowym serze. To od razu widać, ten to nawet tak bardziej po polsku wygląda, prawda? Ale oba są kremowe w środku, mają kremową konsystencję. No i ten, tak jak Wam mówiłam, będzie bardziej słony. Tego nie zobaczycie, że on jest bardziej słony, jak za chwilę rozkroję te serniki, ale możecie zobaczyć, chociaż nie poczujecie tego kremowego, wspaniałego smaku. Zobaczcie, tak wyglądają po przekrojeniu. Tutaj macie dla porównania oba kawałki sernika. Każdy z nich jest bardzo dobry, wręcz bym powiedziała wyśmienity, ale na swój sposób. Musicie chyba jednak zrobić oba, żeby mieć porównanie, żeby mieć możliwość porównania obu smaków. Spróbujcie, napiszcie, który wolicie, a może oba. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. Dzień dobry, mam dla Was przepis na sernik Philadelphia. Nie. Oraz w wersji, można by było powiedzieć, w, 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 w. Bardziej zbliżony do ideału. Jeśli chcecie, żuraw spadł, bo oryginał tej sory, soli ma ser San Millan, ma ser, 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 ser. I tu jeszcze taka <clears throat> chrypka. Jeszcze dwie informacje bardzo istotne. Zawsze jak muszę Wam powiedzieć o no i nie mówi się no i. No i, i o, i o.